Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Battlefield Hardline. Jak widzicie, dzisiaj piąty odcinek już przed nami. Minęły prawie 3 lata, odkąd Nick Mendoza został skazany za zbrodnię, której nie popełnił, jednak rany jeszcze się nie zabliźniły. Jest to oczywiście zupełny zwrot akcji, tak więc będzie, myślę, ciekawie. Myślę, że zdecydowanie ta gra teraz od tego momentu się rozkręci, ale już bez zbędnego gadania zobaczmy, co w dzisiejszym odcinku nas tutaj czeka.
Poprzednio w Hardline. Rozumiem, że Nels mówił coś o dealu ze Stoddardem.
Przyjmuję deal. Ty i Stoddard bierzcie, co chcecie. Od wczoraj jestem waszym szefem.
Tab i Tyson dorastali razem. Białe chłopaki szukali wrażeń. No i Tab wpadł.
Wszystkie informacje znajdzie pan tutaj, kapitanie. Co do kurwy? Kai.
Miałem nadzieję, że znajdzie się dla ciebie jakieś miejsce.
I tak naprawdę wracamy do wydarzeń, które miały miejsce w prologu, jak pamiętacie. Jesteśmy w tym samym autobusie.
Amazing Grace,
Zamknij się, McGuff.
how sweet the sound.
Morda w kubeł! Przestań do jasnej cholery!
No i co mi zrobisz? Zamkniesz mnie? La la!
Hej, McGuff! Daj już spokój.
Nie wcinaj się, Mendoza.
Jak chcesz.
Dobry wieczór, detektywie.
Tak.
Tak, obaj jesteśmy daleko od 305.
Hej! Milstein! Patrz przed siebie!
<laughs> Miło się rozmawiało, Tab.
Ej, tutaj odchodzi jakaś naprawdę gruba akcja.
Nie mamy o czym gadać, Tab.
Wyluzuj trochę, dobra? Jestem tylko posłańcem. Tyson powiedział, żeby...
Wow, moment. Tyson Latchford?
Dokładnie. Coś wreszcie do ciebie trafiło. Dobra. Więc plan jest taki. Najpierw... Noż kurwa mać.
Tyson?
Miałem cię ostrzec, ale... Pieprzyć to, stary, teraz to się lepiej czegoś złap.
Co oni kombinują?
Tab? Co u diabła?
Imprezka.
Wow!
Mam cię, mam cię. Wiem, wiem. Stary, ciężki jesteś. Nie chcesz wiedzieć, jak długo trzymałem ten klucz, a już tym bardziej, gdzie go musiałem schować.
<laughs> Chciałem właśnie o to zapytać, gdzie on ten kluczyk miał.
Co robisz?
Spotkasz się z Tysonem przy wieży ciśnień, jak tylko zakończę tę całą dywersję z gliniarzami.
Czekaj, co?
Idź do wieży ciśnień.
Zaraz, zaczekaj chwilę. Dokąd idziesz?
Kurwa! Nie rozumiesz, co mówię? Wieża ciśnień. Ruchy!
Myślę, że każdy z was domyśla się, gdzie on ten kluczyk po prostu sobie wsadził <laughs> i przechowywał. Powiem wam, że doskonale tą mapkę znam, ponieważ grałem troszeczkę przedpremierowo właśnie na Xboxie One w multi tutaj. Właśnie na tej mapce na multiku będzie można znaleźć tą słynną kanapę, o której tak głośno było. Wow, czekajcie, bo tam pójść nie będę mógł za bardzo. Mogę w ogóle czymś rzucać? Mogę, dobra. Oczywiście broni nie mam, tak? To jest oczywiste. Ale czekajcie, bo tutaj trzeba będzie tych policjantów po pierwsze rozdzielić, po drugie ukraść im broń, bo inaczej to się raczej tutaj nie przedostanę. No to są oznaki, żebyś tam poszedł. Też właśnie jeśli chodzi o tą kanapę, powiem wam, chciałem ten filmik nagrać, chociaż już w internecie chyba dosyć głośno o tym jest i każdy z was to widział. Ale ciężko mi na multi było tą kanapę zgarnąć, ponieważ każdy naprawdę było tylu zainteresowany, że ciężko w ogóle było o to, żeby ta kanapa jeszcze była wolna na multi.
Zatrzymaj się!
Dobra. Będziemy mieli teraz...
Przykro mi, stary. Albo ty, albo ja.
O.
Nie zamierzam wracać.
Mamy paralizator, więc to nam się na pewno tutaj przyda. Dobra.
Na ziemię, albo zostaniesz obezwładniony!
Ha, zobaczymy, kto będzie pierwszy, koleżko. No już się poddał, ale to jest ciekawa misja, bo będziemy robić większość rzeczy na cichacza.
Do wszystkich jednostek podejrzany jest uzbrojony!
Może byście mi tak poświecili?
Dobra, stąd spadam teraz.
Uwaga, mamy rannego!
Mam go! Tu jest!
Kurde, mam ostatni strzał teraz.
Na glebę, już! Bo cię porażę!
Bo cię porażę. Żebym ja cię nie poraził tutaj czasami.
Ktoś go widzi?
Ja cię widzę, koleżko. Dobra. I abyś był miły, no właśnie, to przydałyby mi się kolejne strzały. No okej. Teraz mam zobaczyć drogowskazy, którędy iść. Musimy się znowu, kurde, muszę ich rozdzielić. Tu zobaczcie, jest. Tam jest jakiś policjant, tutaj kolejny jedzie. W tą stronę idą kolejni.
Do wszystkich w środku macie natychmiast wyjść! Nikogo nie ma!
Teraz tutaj tego trzeba będzie. Kurde, żeby on mnie nie zauważył. Czekajcie, rzucę tam coś mu. Dobra, dostał. Mam nadzieję, że będzie miał troszeczkę więcej tutaj. Ja go nawet nie mogę przeszukać, szkoda. A już, kurde. Okej. Tam jest ta wieża ciśnień, jak widzicie, więc troszeczkę jeszcze tam będziemy do nich mieli.
Sprawdź, czy dowództwo nie przekierowało jakichś grup.
Tutaj cholera helikopter kolejny.
W moim sektorze czysto.
<laughs> No okej.
Potwierdzam.
Okay. Dostał.
Przyślijcie tu jakiś radiowóz!
W ogóle dobrze tędy idę? Czekajcie.
Dobra.
Myślałem, że coś mamy, ale to fałszywy alarm.
Najgorsze jest to, że mam tylko jeden strzał, nie? Jakby mnie dwóch zaatakowało jednocześnie, no to jest straszna lipa. No oczywiście jak zabiję jakiegoś policjanta, znaczy zabiję, no bezwładnie, no to mogę sobie od niego kolejny strzał tutaj, widzicie? A nie, mam dwa, czekajcie, nie, dobra, nie mam, bo jak ja go zabiję, to wtedy dostaję z automatu kolejny, więc troszeczkę lipnie. Teraz tak, tamtego tutaj.
Co się dzieje?
Dobra. Okej. Nie musiałem go zabijać, bo już widziałem, że jest poza terenem, ale mimo wszystko <laughs> chciałem to zrobić, po prostu chciałem rozwalić wszystkich. No wiadomo, są dodatkowe punkty, nie? Dodatkowe punkty tutaj rozwoju mojej postaci. Jesteśmy coraz bliżej naszego tutaj punktu docelowego, ale dziwię się, że tyle jednostek policyjnych i sobie nie mogą z nimi poradzić.
A, pieprzyć to! Dam kurwa radę!
Człowieku, wrzuć na luz, bo cię zaraz zobaczą.
Widziałem go!
No. Niestety on ciebie też.
Mam cię porazić? Na ziemię!
Mam go! Tu jest!
<laughs> Oj. To było niestety z mojej strony nieprzemyślane. Dobra. Okej, tutaj mnie helikopter nie zobaczy.
Straciliśmy podejrzanego z oczu.
Kurde, to było ryzykowne. Dałem troszeczkę ciała, ale dobra, jesteśmy już ponownie. Teraz tak. Tu mi świecą. Trzeba będzie jak najszybciej się tam przedostać. Tutaj widzicie, mamy taką... Dobra, lecę, bo co innego mam zrobić.
Mamy podejrzanego. Podążać za światłami. Mieszkańców o zamknięcie drzwi. Podejrzany poza zasięgiem.
Dobra, znowu helikopter mnie zgubił, więc cieszę się z tego powodu.
Muszę w jakiś sposób odwrócić ich uwagę.
Perymetr wokół stacji benzynowej zabezpieczony. Koleś już się nie wymknie. Powiadomić górę, że strefa zachodnia zamknięta. Już wiedzą, oddział specjalny zaraz będzie. Przemówi mu do rozumu. Ostatnio zwinęliśmy połowę mieszkańców tej dziury za posiadanie narkotyków. Tylko połowę? Wracaj do grupy pościgowej. Lecę.
Dobra, niech idą, sprawdzą.
Ha, dobra.
Kogo jeszcze nie złapaliśmy?
Kurde, jest ich teraz widzicie strasznie, naprawdę dużo.
Tam z nim w budynku? Tak sądzę.
Pójdę sobie tędy. Dobra, kolejny dostał. I teraz tutaj się przedostanę. Koło tego radiowozu, przynajmniej postaram się o to. Chyba pójdę po cichu, to mnie raczej nie powinni tutaj zauważyć. I potem już droga wolna praktycznie. Tak myślę przynajmniej. No okej. Czyżby teraz tędy? Chyba tak. Pajęczyny tutaj. Dobra, wydaje mi się, że już się troszeczkę od nich uwolniłem. I teraz już będzie troszeczkę droga prostsza. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mieliśmy iść do wieży ciśnień i przy niej też jesteśmy już. Dokładnie, cel osiągnięty. No, jest i nasz koleżka.
Pewnie masz pytania.
Co tu kurwa robisz? I skąd Tap miał klucze do pierdolonych kajdanek?
Panie władzo, to powinno panu pochlebiać. Poza tym Tap był mi coś winien po tej całej akcji z podsłuchami.
Ta, nie uciekł ze mną.
Tap? Teraz przyda mu się odsiadka. To dobre miejsce na rzucenie koki. Coś o tym wiem.
Słuchaj, dupku, nie mam pojęcia, w co mnie wciągnąłeś, ale jeśli myślisz, że...
Ej! Musisz teraz z kimś porozmawiać, wiesz? Masz, weź to.
O co tu kurna chodzi?
Widzisz ten billboard? Zaświeć tam 3 razy. Szybko. Właśnie tam masz... Tu jest niebezpiecznie. Musimy się rozdzielić!
Tyson?
Spotkamy się na dole! Uważaj na reflektory!
Cholera.
Czyli jak widzicie, to nie tylko tyle. Trzeba tam teraz będzie się dostać. Okej.
Podnieście ręce do góry i stańcie na widoku!
Czyli teraz widzicie, policjanci tutaj przybywają. Zobaczyć, jak ten helikopter tutaj lata i jak on oświetla teren, bo to mnie ciekawi. Co to jest? Wow, idzie tu jakiś... Dobra, no teraz trzeba się na niego tutaj zaczaić. Słuchajcie, rzucimy mu tam, niech sobie idzie. Ja go potem od tylca zaatakuję już.
Patrol trwa. Ani śladu podejrzanego.
Ej, no wraca się, co za skubany. Ja go tu chciałem od tylca wziąć. Nie mogę za bardzo biegać, bo wtedy jestem zdecydowanie głośniejszy, nie? Ale dobra.
Niesie, musi spać. Zabezpieczyliśmy całe wzgórze.
Kolejny. Ale jak on mnie nie widzi, to po co ja mam tutaj się z nim męczyć?
Jednostki naziemne nie widzą celu. Patrol trwa.
Aj! Trzeba go wykończyć. Dobra, spadamy stąd.
Tutaj.
Wow, ale mi się tu fuksło teraz. I dobrze, że nie widzicie.
Dałeś radę. No i ta nowa stylóweczka zajebista.
Co tu robimy, Tyson?
Cierpliwości. Zobaczysz.
O nie, powiesz mi wszystko teraz. Najpierw porozmawiamy o twoim świetnym pomyśle wysadzenia autobusu, w którym jechałem.
No, <laughs> pomysł był fatalny. Ale zadziałał. Chodź za mną.
Kurde, szkoda, że nie ma dla nas jakiejś broni z tłumikiem. Przydałaby się bez wątpienia tutaj. Więc zobaczcie, jak fajnie wygląda ten tunel, nie? Tutaj fajny, fajny klimat się wytwarza. Co mi się osobiście bardzo podoba i zakładam, że wam też się to spodoba. Dobra, mamy taką furkę.
Wow!
Co to kurwa za żarty? Ta cała akcja z tapem. To od was dostał klucz?
Przekupieni gliniarze. Mamy swoje sposoby. Dlatego powiem tylko przepraszam.
Daj mi jeden powód, żeby ci nie przywalić.
Pierwszy oddam ci.
O, liczę na to.
Drugi Julian Dawes.
Pomyśl tylko. Gość wygryzł mnie z interesu. Ciebie wsadził do pierdla, a na koniec wyrolował też ją.
Tylko tobie możemy zaufać.
Zaufanie? A co ja będę z tego miał po wszystkim?
Najważniejsze, by Dawes odpowiedział za to, co zrobił. A ty zawsze byłeś prawą ręką sprawiedliwości.
A gdybym wam powiedział, żebyście się pierdolili?
To się pójdziemy pierdolić.
Co?
<laughs>
A ty dostaniesz nowe pasiaste wdzianko.
To się pójdziemy pierdolić.
To naprawdę taki trudny wybór?
Kurczę, role całkowicie się odwróciły, jak widzicie. Nasza koleżaneczka też została wyrolowana przez naszego szefa. No i dosyć króciutka, jak widzicie, misja, ale oczywiście spodziewajcie się dzisiaj kolejnego odcinka na moim kanale. Jeśli chcecie go zobaczyć jeszcze dzisiaj, koniecznie zostawcie jak najwięcej łapek w górę. Ja postaram się, aby dzisiaj wszystko zrobić, aby ten odcinek się tutaj na moim kanale pojawił. Wy sobie obejrzyjcie jeszcze, jak będzie się rozpoczynał kolejny, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!
W kolejnym epizodzie Hardline.
To było zajebiste.